Czy to się nagrywa, kurwa, debilu? Cały czas gramy, no. Mario! <laughs>
No i bijemy to, nie? Oby Lega. O! Widzowie, patrzcie! Widzowie, Lega na maga łapy. No ja to łapię, przecież mówiłem ci, że łapię. No i jest pierwsza Lega z eventa, kurwa. No jednak śmieszak to śmieszak, nie no, nie oszukujmy się, ale to ja złapałem najwięcej legend z Wielkanocy, nie?
Chodź, kurwa.
Kaszel palacza, Fewek?
Kłaczek chyba.
O, ja pierdolę.
Lega!
O!
Włosy.
Patrzcie widzowie, Lega, S.
Kevin.
Jaka?
Łapy.
Na kogo?
Dla tezy, tego tezo Pipoka.
Piotrek Uterowiec, poddawaj to, z 5-0 tika.
No ale gówno jebane, no. Czemu nie dla mnie? Chociaż ja bym wolał naszy i tak, nie?
Zaproś tanc.
Bijemy to czy nie? O! Magpal Lega. Serio nie ma? Nie gadaj! To każdy może to łapać. Proszę! Ja w ogóle lek nie łapię z tych eventów.
Ale chciałbym.
Poczekaj, nie było was słychać, kurwa, niestety. Kogo?
Nie.
Samuraja, dobra. Nie, samuraj. Gdzie jest samuraj?
Są obrzydliwe.
Dobra. Rozwal grupę szybko. O! <laughs> Nie mogę, ty!
Kurwa, czemu te?
Nie, widzowie, nie! Czy ja to znowu złapię?
Jebać śmiecha.
Nie!
Jebać śmieszaka.
Nie! <laughs>
Jebać śmieszaka.
Ja trzecia para, widzowie.
Wszyscy na czacie, jebać śmieszaka.
Widzowie, trzecia para łapek.
JS na czacie.
W końcu się muszę zgodzić z
JS na czacie.
Łatwo!
samurajem pierwszy raz.
Łatwo, łatwo.
Nie, w sumie drugi już.
<laughs> Trzecia para złapana tych łap. <laughs>
JS na czacie. JS na czacie. Nie, no kurwa, czemu na Lega?
Ja pierdolę. O!
Co?
Ale beka. A mówiłem, że Lega może spaść.
A, ja powiedziałem łapy.
Fiksuję ci jak coś, nie? Bo je mam.
Jak on to złapie. Proszę.
Ene.
Kurwa mać.
Anna została już trzecią legendę na Ene. Nie wierzę w to.
Wszystkich, no każdemu się zdarza po prostu.
Ja nie wybaczam.
Odpaliłem. No niepotrzebnie to było, no, ja się z tym źle czuję.
Dawać, dawać. Spadają te łapy.
Nie mam, ale będę musiał swoją robotę 28
Dla mnie. Ej, jest śmiechu naszym. I coś śmiechu?
Jest! Jest!
Chciałeś go, to masz.
Chciałem, to mam. Naszej za 5-0 dla mnie.
Elegancko.
Gyzy.
O, od razu mi lepiej.
Siłami.
Kocham was, widzowie. I Slipper.
Też nagrałem.
Mój naszyjnik w końcu.
Ale kurwa chciał ty, ale...
No, bicie przed.
Przez Jebane 27 dni zbierałem ci kurwa jebane I chuj, w końcu spadł.
Oj, biście.
No, gyzy, dobra, dług spłacony, można iść spalić konia.
Kurwa nie, ja miałem cię zamawiać. Pajacu.
To nie wiem, jest gościu.
To
O, ty kurwa oglądasz, nie mogę.
Dobra, pokładamy nadzieję, że się nie wyjebie.
No dawaj kurwa to F, no ile można.
O!
O!
Lega, dla Guerra Sign to nasz.
No.
Zasłużona!
No co?
Fixa, nie mogę.
Dobrze, że nie dla mnie, nie? Mimo wszystko. <laughs> Czampik!
Wypierdalam z tej gry. <laughs> Ty w król wzgórz. Ene tylko spokojnie.
Sadgę.
Jestem spokojny.
No, pisa ogień. Lega.
Lega.
Nasi.
Nie wierzę, no.
Komu?
Kogo?
Do Tigera.
Ta Tigerka, kratka ode mnie.
Nie,
Ja pierdolę.
Kurwa mać, no. Tak blisko, tak daleko, nie? Myślałem, że dla mnie, kurwa, przez chwilę. Dobra, dawaj ten nasz, kurwa, bo nie wiem. O!
Lega!
Łapy! Dla Muzaki. Czemu? Czemu tak?
Kochamy cię wszyscy!
Jacek Kurski chuj ci wciąsło.
Jazda z kurwami! Hej Legia, jazda z kurwami!
<laughs> Śmiech krasnoludzki.
Kurwa, jakbym ci moim krasnoludzkim młotem wyjebał w pysk, to kurwa nic by się nie zostało.
Ty, a ten Muzaki akurat nie ma tej łap.
No on ma chyba nasz.
Nie, Hero ma EQ, znaczy Hero łapy ma, nie? Więc spoko, że spadłem.
Ale to jest kłamczuch, on ma full seta na tym.
A, to ja
Nie zdążyłam nawet ogłucha w niego.
O!
Dla mnie łapy, tak jest!
Co jest?
Tak jest, kurwa!
Ale sypie.
Kurwami!
I czemu tobie? Czemu tobie, co?
Secik!
Nie mogę, no. Jebany.
Nie mogę, no.
Jazda z jakimś kurwa wirlanem jebanym.
A jebać się.
Zamknął pysk.